Po raz pierwszy w taki sposób świętowali łomżyńscy policjanci. Z całą ceremonią i uroczystością w galowych mundurach weszli między mieszkańców miasta i spotkali się na Starym Rynku. Uroczysty apel w obecności m.in. wiceministra Jarosława Zielińskiego i komendanta wojewódzkiego policji inspektora Daniela Kołnierowicza odbył się z okazji 97. rocznicy powstania polskiej policji w odrodzonej Rzeczpospolitej. O etosie policyjnej służby mówił wiceminister Jarosław Zieliński.
To jest 100-tysięczna formacja. Ona ma strzec, aby obywateli, pilnować, aby obywatele przestrzegali prawa, ale sama musi dawać w związku z tym wzór postawy, wzór przestrzegania prawa, ale też i wzór etyki. Niestety czasem, na szczęście jednostkowo, ale przecież się zdarzają sytuacje patologiczne i chodzi o to, żeby ich w ogóle nie było, żeby je całkowicie eliminować. To nie przesądza o obrazie polskiej policji, bo ona naprawdę zasłużyła na wielkie uznanie i ogromną pochwałę i takie stwierdzenie, że wypełnia w sposób bardzo dobry swoje zadania, bo my czujemy się bezpiecznie i jesteśmy realnie bezpieczni, bo poczucie bezpieczeństwa musi wynikać z realnego stanu, który tej sfery dotyczy, czyli z tego, że jest bezpiecznie po prostu, bo może być tak, że ktoś się czuje bezpiecznie, ale nie wie o tym, że są niebezpieczeństwa. A tu chodzi o to, żeby ten stan poczucia bezpieczeństwa wynikał z tego, że służby, policja robi swoje tak, że tych zagrożeń bezpośrednich dla obywateli nie ma. Więc ten etos służby to jest właściwie podstawa. Patriotyzm, postawa służebności wobec obywateli, nie władza wielka, bo mam instrumenty, tylko właśnie służba. To podkreślam na każdym spotkaniu z policjantami, bo to jest kwestia przebudowy świadomości, mentalności policjantów. Ona została w znacznym stopniu już w znacznej mierze przebudowana, ale jeszcze gdzieś czasami się zdarzają takie sytuacje, że kogoś kusi nadużycie posiadanego stanowiska, funkcji, władzy. Tego nie może być, więc etos to właśnie prawo, praworządność, wzór, to jest etyka, to jest patriotyzm i to jest nawiązywanie do najlepszych wzorów służby, do Policji Państwowej z okresu międzywojennego, z okresu walki o niepodległość, kiedy się policjanci włączyli, tak jak inni funkcjonariusze państwowi, w obronę niepodległości, a także zapłacili jako ofiary, bo byli Polakami, zapłacili życiem w obozach martyrologii, w obozach zagłady na wschodzie, w Katyniu i w innych miejscach kaźni. Myślę o policjantach, którzy zostali zatrzymani przez Rosję Sowiecką, przez Związek Sowiecki po inwazji 17 września na skutek właśnie tego rozbioru, którego dokonano wespół z Niemcami hitlerowskimi. No więc to są takie Powiedziałbym, zobowiązania również, które wynikają z historii, bo jeżeli to poświęcenie, jeżeli ta ofiara, jeżeli ta krew i śmierć naszych funkcjonariuszy miałaby pójść na marne, to oczywiście byłoby coś najgorszego, co się mogłoby zdarzyć. Ale nie idzie na marne, to jest zasiew, to jest właśnie wzór, to jest gleba, z której wyrastają współczesne postawy i te związane ze służbą policjantów od 1919 roku przez okres międzywojenny i potem po przerwie na okres milicji, no o tym nie mówimy dzisiaj, tylko po reaktywowaniu polskiej policji pod tą nazwą i po odzyskaniu suwerenności, ponad 25 lat już. Jest tu dużo wzorów dobrych, do których warto i trzeba nawiązywać i polscy policjanci w tej chwili to robią. Nowa kadra dowódcza, która ma ogromny zapał do pracy, do tego, żeby pokazać, że naprawdę można zrobić wszystko w państwie, co tylko możliwe i będą tego efekty. Kadra, która pokazała podczas Światowych Dni Młodzieży i szczytu NATO, że państwo polskie nie jest państwem teoretycznym już, że jest wreszcie państwem realnym, które działa w sposób skuteczny, prawdziwy, nieudawany i że tamten czas, kiedy minister z czasów PO-PSL spraw wewnętrznych mówił o państwie teoretycznym, że mamy za sobą i oby bezpowrotnie za sobą. Także to wszystko jest ważne i się ze sobą wiąże. Etos, służba wobec ludzi, praca dla ludzi, blisko ludzi i z ludźmi, nawiązywanie do dobrych wzorców, które mamy na szczęście, no i właśnie czuwanie nad tym, żeby nie stracić tej czujności na co dzień, żeby wszystko, co może zagrażać bezpieczeństwu obywateli, zostało wykryte i unieszkodliwione, zniwelowane, zlikwidowane.
Co miesiąc, czy co rok, co pół roku drukujemy statystyki, pokazujemy, co tam nam wzrosło, co spadło, gdzie są jakieś braki i wydaje nam się, że jakieś tam odchylenia w tej statystyce są najważniejsze. Może źle to nazwę, ale czasami kombinujemy, jak to zrobić, żeby nagle ten słupek był bardziej korzystny, czy kolor mniej drastyczny. To nie tak. Oczywiście ta statystyka jest, funkcjonuje, będzie funkcjonowała, ale ona ma ukazywać nam pewne trendy. Trendy, które dadzą nam możliwość dalszego planowania pracy, organizacji pracy, odpowiedniego stawiania zadań. Natomiast nie ta ocena jest najważniejsza. Ale nie jest też oceną najważniejszą moja ocena, natomiast najważniejszą dla nas wszystkich, dla formacji, jaką jest policja, jest ocena społeczna. Ocena społeczna tego właśnie społeczeństwa, tych mieszkańców, na rzecz których służymy. I ona jest wskaźnikiem i wyznacznikiem tego, czy nasza służba jest dobra, czy nie jest dobra. Ja w tym momencie życzę Wam, sobie, nam wszystkim, aby ta ocena była Bardzo wysoka. Życzę, aby ta ocena wiązała się z szacunkiem i wdzięcznością za ten trud, który wkładamy we wzorowe wykonywanie zadań służbowych.
Tegoroczne lato jest dla całej polskiej policji wyjątkowo pracowite.
Ale jest co robić, jest wciąż co robić, dlatego że bezpieczeństwo nie jest wartością daną raz na zawsze. Oczywiście to były potężne wyzwania, wielka odpowiedzialność. Polska była gospodarzem Światowych Dni Młodzieży, przyjechali pielgrzymi ze 187 krajów, było mnóstwo przecież osób, młodzieży i innych osób dorosłych z Polski, z całej Polski, także to wyzwanie było wyjątkowe. Myślę o Światowych Dniach Młodzieży, ale także wcześniej szczyt NATO w innym wymiarze, bo to w Warszawie i mniejsza liczba osób, ale za to zagęszczenie VIP-ów, przedstawicieli, reprezentantów państw, od których zależy nasze bezpieczeństwo, w tym znaczeniu, że decyzje przez nich podjęte mają dla nas dużą wagę na przyszłość.
Uroczystość na Starym Rynku w Łomży była przede wszystkim okazją do uhonorowania funkcjonariuszy i ich służby na rzecz bezpieczeństwa obywateli. Za wzorowe wypełnienie obowiązków blisko 60 funkcjonariuszy Komendy Miejskiej Policji w Łomży otrzymało odznaczenia, awanse, gratulacje i podziękowania. Wśród uhonorowanych znalazł się komisarz Tomasz Haraburda, który z rąk wiceministra Jarosława Zielińskiego otrzymał akt mianowania na stanowisko pierwszego zastępcy komendanta Miejskiej Policji w Łomży.